Adam H., pseudonim Świnia, prowadził gangsterski biznes z żoną Agnieszką, mając za pomocnika najlepszego przyjaciela, Wiesława Grubego. Kiedy ich boss trafia za kratki, rozpoczyna się walka o wpływy. Podejrzenia, że Świnia chce działać na własną rękę, kończą się krwawym rozkazem egzekucji. Adam H., znany w półświatku przestępczym pod pseudonimem Świnia, był jednym z bardziej rozpoznawalnych i bezwzględnych członków gangu wołomińskiego, który przez lata siał postrach w całym regionie Mazowsza. Początkowo był bliskim współpracownikiem Jacka Klepackiego, znanego również jako Młody Klepak, człowieka o opinii twardego, ale sprawiedliwego gangstera, który trzymał w ryzach swoich ludzi i dbał o podział zysków w strukturach mafii. Kiedy w dwa tysiące drugim roku Klepak został zastrzelony w kurorcie Mikołajki, pałeczkę przywództwa przejął inny z baronów wołomińskiej mafii, Robert R., znany pod pseudonimem Rudy. Od tej pory to właśnie on stał się nowym zwierzchnikiem Adama H., a zarazem kimś, kogo zaufanie trzeba było zdobywać, a potem umiejętnie podtrzymywać, co w świecie pełnym zdrady, podejrzeń i przemocy bywało zadaniem niemal niewykonalnym. Świnia przez lata funkcjonowania w strukturach przestępczych dorobił się imponującego dossier. Brał udział w brutalnych porwaniach, nie wahał się wymuszać pieniędzy groźbami, ściągał haracze z właścicieli drobnych biznesów, a przede wszystkim zyskał pozycję dzięki środkom odurzającym. To one dały mu realną władzę i dostęp do ogromnych pieniędzy, które zapewniały nie tylko luksusowe życie, ale i szacunek w środowisku. Wraz ze swoją żoną Agnieszką przejęli w ajencję niewielki sklep spożywczo-monopolowy zlokalizowany tuż obok ronda Wiatraczna. Z pozoru niepozorne miejsce, które szybko stało się centralnym punktem jednej z najlepiej zorganizowanych hurtowni substancji w stolicy. Pod tą zwyczajną placówką handlową znajdowała się piwnica, którą Adam zaaranżował w sposób godny filmowego gangstera. Przekształcił ją w coś na kształt prywatnego centrum dowodzenia. Ściany pokryte były monitorami, z których każdy przekazywał obraz z kamer zamontowanych zarówno w sklepie, jak i wokół niego. Na wypadek nieprzewidzianego najścia, czy to ze strony rywali czy służb, pod ręką znajdowała się starannie zamaskowana szafa, w której przechowywano broń. W tym miejscu odbywały się wszystkie najważniejsze transakcje. Dwa razy w tygodniu, zgodnie z ustaleniami śledczych, kurierzy odbierali tam towar starannie podzielony na porcje, a jednocześnie zostawiali utarg. Świnia prowadził dokładne zapiski. Jego księgi przypominały finansowe raporty dobrze zarządzanej firmy. Wszystko skrzętnie notował, od wagi towaru, przez cenę zakupu, po termin zwrotu pieniędzy. Ostatni wpis pochodził z dnia, który okazał się dla niego ostatnim, piątego sierpnia dwa tysiące czwartego roku. Wynikało z niego, że kupił środki odurzające warte dziesięć tysięcy euro. Nigdy ich nie odnaleziono. Według szacunków funkcjonariuszy, małżeństwo dorobiło się majątku przekraczającego czterysta tysięcy złotych. W ich garażu stały dwa Mercedesy i Audi, a ich styl życia nie pozostawiał wątpliwości co do źródła dochodu. Agnieszka była w pełni świadoma tego, czym zajmuje się jej mąż. Co więcej, aktywnie go wspierała, organizując mieszkania pełniące funkcję magazynów substancji, sama wydawała towar kurierom, odbierała pieniądze i rozliczała ludzi z haraczy, nadzorując niektóre działania z zaskakującą chłodną precyzją. Największym zaufaniem Adama cieszył się jednak nie kto inny jak jego wieloletni przyjaciel, Wiesław B. noszący pseudonim Gruby. Był od Adama sporo starszy, a jego przeszłość na pierwszy rzut oka wydawała się niepozorna. Razem z żoną Grażyną, zatrudnioną jako urzędniczka w prokuraturze, prowadził sklep papierniczy w pobliżu miejsca działalności Adama. Z czasem rozszerzył swoją aktywność o zakłady bukmacherskie i wyścigi konne. To właśnie do jego lokalu Świnia wstawił nielegalne automaty do gier hazardowych. Wiesiek był gotów na każde skinienie Adama i Agnieszki. Odwoził ich córkę do szkoły, robił zakupy, a w wolnych chwilach wspólnie jeździli na wakacje nad morze czy urządzali spotkania w ogrodzie. Wśród znajomych Wiesiek funkcjonował jako lojalny żołnierz Świni, człowiek cichy, ale skuteczny. Prokuratura miała mocne podstawy, by twierdzić, że brał udział w narkotykowym procederze, uczestniczył w wymuszeniach i pomagał ściągać haracze. Wszystko szło bez większych problemów, aż do listopada dwa tysiące trzeciego roku. Wtedy to policja z Centralnego Biura Śledczego zatrzymała Rudego, głowę wołomińskiej organizacji. W obliczu groźby rozpadu struktury Rudy zdecydował się przekazać przywództwo swoim ludziom, Robertowi B. znanemu jako Jogi oraz Jackowi K. zwanemu Citkiem. W tej chwili zaczęły się napięcia, konflikty i pierwsze oznaki rozpadu lojalności. Zmiana władzy w gangu zawsze oznaczała chaos, tak przynajmniej twierdził jeden z funkcjonariuszy C B S, który tłumaczył, że to moment, w którym każdy chce sięgnąć wyżej, urwać dla siebie większy kawałek tortu, a czasem nawet całe przywództwo. W tym nowym rozdaniu Świnia zaczął być postrzegany jako ktoś, kto nie do końca dzieli się zyskami zgodnie z ustaleniami, kto zbyt często działa na własną rękę i powoli buduje swoją własną strukturę. Zaczęły krążyć plotki, że Adam szykuje się do przejęcia części ludzi i środków. Dla kierownictwa gangu było to nie do przyjęcia. Rudy, przebywający w areszcie w Białymstoku, napisał grypsa do Citka. Wiadomość była krótka i jednoznaczna. Jechać z nim. Decyzja zapadła. Wyrok został wydany. piątego sierpnia dwa tysiące czwartego roku Adam skontaktował się z Agnieszką wieczorem. Powiedział, że znajduje się pod centrum handlowym Promenada i czeka na Uchala oraz Małpę, gangsterów z Wołomina. Zapewnił, że porozmawia z nimi i wróci do domu. Gdy nie pojawił się do godziny dwudziestej drugiej, Agnieszka poczuła niepokój. Wysłała wiadomość z prośbą o kontakt, ale zamiast męża odebrał telefon Paweł N. pseudonim Niedźwiedź. Poinformował ją, że są w mieszkaniu na Gocławiu, gdzie Adam zasnął po wypiciu zbyt dużej ilości alkoholu. Świnia nie wrócił jednak na noc i nie odezwał się również nazajutrz. Agnieszka natychmiast zrozumiała, że coś jest nie tak. Przez trzynaście lat nigdy nie zdarzyło się, by jej mąż zamilkł na tak długo. Zaczęła dzwonić do jego ludzi, Niedźwiedzia, Kamieniaka, a także do Wieśka, który zawsze wiedział, gdzie jest Adam.
Jednak wszystkie telefony były wyłączone. Kobieta przypuszczała, że mógł zostać zatrzymany przez policję i pojechała na komendę, ale tam nikt nic o nim nie wiedział. Gdy wróciła, Wiesiek już na nią czekał. Przyznał, że faktycznie był z Adamem pod promenadą, ale jego pamięć rzekomo zawiodła. Nie wiedział, jak wrócił do domu, ani skąd u niego znalazł się pistolet Adama. Agnieszka wyrwała mu broń, przerażona i zdezorientowana. Wiesiek próbował ją uspokoić, sugerując, że mąż mógł mieć romans, może z Beatą K., ich wspólną znajomą ze skarbówki. Kiedy Agnieszka skonfrontowała się z Beatą, napięcie sięgnęło zenitu. W przypływie rozpaczy i złości przyłożyła jej broń do głowy, ostrzegając, że jeśli coś się stało, to roztrzaska jej czaszkę. Nie miała pojęcia, że Beata była świadkiem egzekucji jej męża. Po spotkaniu pod promenadą towarzystwo udało się do mieszkania na Gocławiu. Tam pili alkohol, a gdy Adam zasnął, Wiesiek wyjął broń i zaczął strzelać. To on został wyznaczony na kata przez Citka. Gdy świnia jeszcze harczał, zdezorientowany Wiesiek podał broń niedźwiedziowi, który oddał strzał kończący życie szefa. Ciało wynieśli jacyś nieznani mężczyźni, a Beata milczała, świadoma grożącego jej niebezpieczeństwa. Trzy dni później, ósmego sierpnia, do Warszawy przyjechał młodszy brat Adama, dwudziestosiedmioletni Grzegorz, który prowadził gospodarstwo rolne pod Mińskiem Mazowieckim. Chciał dowiedzieć się, co dzieje się z bratem. Gdy dotarł do sklepu, zastał zapłakaną bratową. Wkrótce dołączył do nich Wiesiek z nowiną, że otrzymał es em es a z żądaniem okupu dwa miliony złotych za Adama. Agnieszka wezwała Uchala i Małpę. Ci po przesłuchaniu Wieśka w piwnicy sklepu stwierdzili, że nie ma żadnych złudzeń. Adam nie żyje. To Wiesiek go zabił, a za wszystkim stoi Citek. Ciała nie udało się odnaleźć, ale wyrok został wykonany. Prawda pozostała ukryta pod warstwą milczenia, strachu i mafijnej lojalności. Gdy tylko Uchal i Małpa opuścili sklep, a za nimi zatrzasnęły się drzwi, Agnieszka natychmiast ruszyła na dół, jakby kierowała nią siła silniejsza niż rozsądek. W jej oczach tliła się rozpacz pomieszana z furią, a serce waliło jak oszalałe, przytłoczone ciężarem wydarzeń ostatnich dni. W piwnicy panowała duszna cisza przesycona wonią wilgoci, detergentów i krwi. Po kilku minutach wróciła do sprzedawczyni i nadal drżąc wyszeptała z gorzkim żalem, że próbowała zastrzelić Wieśka używając broni Adama, lecz pistolet zawiódł, był niesprawny. W akcie desperacji chwyciła to, co było pod ręką, elastyczny bandaż, i związała nim ręce Grubego. Patrząc na jego związane nadgarstki, nie mogła pojąć, jakim cudem człowiek, który jeszcze niedawno tłumaczył jej córce, że wszystko się ułoży i zapewniał, że jej ojciec niedługo wróci do domu, mógł być tym, który go zabił. Nieustannie powtarzała, że przecież był jego przyjacielem, że znał Adama od lat, że wspólnie spędzali wakacje, święta, że był dla nich jak rodzina. Mimo próśb i łez Wiesiek milczał, zamknięty w skorupie obojętności.
Jedyne słowa, jakie zdołał z siebie wydusić, dotyczyły Citka, Małpy i Uchala. Chciałby przyjechali, jakby miał jeszcze nadzieję, że z ich pomocą zdoła wyjść z tego cało. W jego oczach błyszczała jednak obawa, której nie był w stanie ukryć, mimo pozorów opanowania. Agnieszka wróciła na piętro. Tam czekał już Grzegorz, brat Adama, który choć starał się ją pocieszyć, sam był bliski załamania. W jego oczach zaszkliły się łzy, a dłonie drżały tak, jakby to on właśnie był świadkiem zbrodni. W końcu zdecydował, że sam zejdzie do piwnicy, porozmawia z Wieśkiem i spróbuje wyciągnąć z niego prawdę. Zdeterminowany, choć nie pozbawiony strachu, zszedł schodami w dół, gdzie panował półmrok i złowroga cisza. To, co zobaczył, przerosło jego wyobrażenia. Wiesiek stał już wolny, najwyraźniej zdołał się oswobodzić z prowizorycznych więzów. Trzymał w dłoniach strzelbę i celował prosto w Grześka. Przez krótką chwilę czas jakby się zatrzymał. W następnej sekundzie padł strzał. Huk odbił się echem od betonowych ścian. Grzegorz poczuł piekący ból w skroni, a po twarzy spłynęła mu ciepła krew. Na szczęście kula jedynie go drasnęła. Z trudem obrócił się na pięcie i wbiegł po schodach z powrotem na górę do łazienki, gdzie drżącymi dłońmi obmywał twarz, próbując pozbyć się krwi z oczu. Szok i adrenalina mieszały się w jego ciele w szaleńczym tańcu. Widok zakrwawionego szwagra sprawił, że Agnieszka poczuła, jak wzbiera w niej fala gniewu i rozpaczy. Coś się w niej przełamało. Poprosiła sprzedawczynię, by przyniosła jej młotek z zaplecza, a sama, trzęsąc się z emocji, powtarzała pytanie, które nie dawało jej spokoju. Jak przyjaciel mógł zabić przyjaciela? Ekspedientce nakazała zamknąć sklep i nikogo nie wpuszczać, po czym znów zbiegła na dół. W jej oczach lśniła determinacja granicząca z obłędem. Wiedziała, że musi coś zrobić, choć jeszcze nie wiedziała co. Na schodach natknęła się na Wieśka, który próbował uciekać. Złapała go, zanim zdążył się wymknąć. Szarpnęła za jego ubranie, próbując zatrzymać i zmusić do odpowiedzi. Choć był od niej silniejszy, nie ustępowała. Krzyczała, że wie już wszystko, że Adam nie żyje, że musi jej powiedzieć, gdzie ukryli ciało. W odpowiedzi Wiesiek tylko zacisnął palce na jej ramionach i wysyczał, że nigdy go nie znajdzie. W tym momencie na dół wbiegł ponownie Grzegorz, nadal z twarzą umazaną krwią, ale zdeterminowany, by pomóc. Nie bał się już ani broni, ani tego, co może się wydarzyć. Zaczął krzyczeć do Wieśka, by puścił Agnieszkę. Nikt nie zauważył dokładnie, czym go uderzył, ale po chwili gruby padł na ziemię. To, co nastąpiło potem, było jak scena z koszmaru. Wiesiek mimo ciosu trzymał nadal strzelbę i próbował uderzać Grzegorza kolbą. Grzegorz z kolei bił go młotkiem. Agnieszka w końcu złapała Wiesława za ramię, próbując powstrzymać dalsze ciosy. Walka trwała jeszcze chwilę, ale w końcu zapanowała cisza. Kiedy Wiesław B. konał w dusznej piwnicy, zupełnie nieświadoma rozgrywającej się tragedii do sklepu weszła jego żona Grażyna. Zaniepokojona brakiem kontaktu z mężem, przyszła go poszukać.
Chciała zejść na dół, ale ekspedientka stanęła jej na drodze, mówiąc, że nie wolno jej tam wchodzić. Nie wiedziała, że w piwnicy leży pobity niemal na śmierć człowiek, którego znała od dekad. W końcu Agnieszka wróciła na górę. Na jej twarzy malowało się zmęczenie, a odzienie było przesiąknięte krwią. Ręce, buty i nogawki jej spodni miały brunatny odcień. Powiedziała sprzedawczyni tylko jedno: już po nim. Nie myślała wtedy o policji, nie rozważała oddania się w ręce wymiaru sprawiedliwości. W jej głowie kłębiły się myśli o tym, jak ukryć ciało, jak zatrzeć ślady. Zadzwoniła do szwagierki i poprosiła, by przywiozła czyste ubrania i kołdrę do owinięcia zwłok. Poleciła ekspedientce, by zmyła krew ze schodów i posadzki, a następnie pomogła jej spakować ciało. Szwagierkę postawiła za ladą, by obsługiwała klientów, jakby nic się nie stało. W trakcie wynoszenia ciała Wieśka okazało się, że jeszcze żył. Charczał, próbując zaczerpnąć powietrza. Ekspertyza medyczna później potwierdziła, że mógł żyć jeszcze co najmniej trzy godziny po brutalnym ataku, a odpowiednia pomoc mogłaby uratować mu życie. Jednak nikt jej nie udzielił. Zamiast tego jego głowę owinięto workiem foliowym, całe ciało zawinięto w kołdrę, obklejono taśmą i załadowano do sportowego Mercedesa stojącego pod sklepem. Agnieszka z zaciśniętymi zębami i spojrzeniem pełnym bólu wsiadła za kierownicę. W czasie jazdy przez Warszawę w kierunku gospodarstwa Grzegorza uderzała pięściami owinięte w kołdrę ciało człowieka, który odebrał jej męża. Tam Grzegorz czekał już na nią. Dotarł wcześniej taksówką. Tej samej nocy zaprzągł konie do furmanki. Zabrał ciało na odległą łąkę, gdzie stała drewniana szopa. Tam pod osłoną nocy wykopał dół głęboki na dwa metry. Wrzucił nagie ciało do środka, zasypał ziemią i wapnem. W poniedziałek, czyli następnego dnia, policja odnalazła spalone zwłoki Adama H. w lesie pod Zambrowem. Ciało było w takim stanie, że nie nadawało się do identyfikacji. Po kilku dniach Grzegorz nie wytrzymał psychicznego ciężaru. Zgłosił się na policję, wyznał prawdę i wskazał miejsce pochówku Wiesława B. Płakał podczas składania zeznań, mówiąc, że nie mógł z tym żyć, że chciałby Wiesiek miał chociaż miejsce na cmentarzu, że jego twarz widział każdego wieczoru przed snem i każdego ranka po przebudzeniu. Podczas procesu Agnieszka w swoim ostatnim słowie przeprosiła wszystkich za to, co zrobiła, mówiąc, że zdaje się na łaskę sądu. Obrona twierdziła, że była to tragedia wynikła z przypadkowej bójki, natomiast prokuratura nie miała wątpliwości, że doszło do celowej egzekucji. Oskarżono zarówno Agnieszkę, jak i Grzegorza. Sędzia Barbara Piwnik, przewodnicząca składowi orzekającemu, stwierdziła, że nie ma wystarczających dowodów na istnienie zamiaru egzekucji, który musiałby być obecny, by można było wydać wyrok. W efekcie Agnieszka została skazana za pobicie ze skutkiem śmiertelnym na sześć i pół roku pozbawienia wolności, a Grzegorz, nazwany przez sędzię najbardziej tragiczną postacią całej historii, usłyszał wyrok czterech i pół roku. Sprzedawczyni, która pomogła w ukryciu zbrodni i zacieraniu śladów, otrzymała karę trzech lat i dziesięciu miesięcy więzienia.